Zanim rozpocznę ten film, mam do was pytanie. Za którym z bohaterów najbardziej tęsknicie i chcielibyście, żeby wrócił do 19+? Staszek wyjechał ze swoją ukochaną do Kanady. Jola wyjechała do Londynu. Paweł, nigdy nie wyjaśniono jego odejścia. Ela wyjechała do Stanów Zjednoczonych. Pola wyjechała na misję do Afryki. Kamil zginął w wypadku. Róża. Tego jeszcze nie było w TV, więc nie wiem, jak to rozwiążą. Szymon. Nigdy nie wyjaśniono. Bruno. Nigdy nie wyjaśniono jego odejścia. Gienek. Też nigdy nie wyjaśniono jego odejścia. Tata Seby. Seba w obronie własnej dźgnął go nożem. Patrycja. Nie wyjaśniono. Gabriel. Wyjechał z Polski. Miłosz. Nigdy nie wyjaśniono. Oskar. Wyjechał do Hiszpanii. Jeśli chcesz dowiedzieć się, dlaczego odeszli z tego serialu, to zapraszam cię do opisu i tam znajdziesz link do tych filmów lub do playlisty.